Jest taki sam. No prawie.
Jest dużo lepszy.
Prima. Moc drobnych gestów.
Teraz możesz zająć się tym, co naprawdę ważne. Bo inne ważne sprawy, jak koszenie trawy, zrobią się same. O każdej porze, niezależnie od pogody. A ty korzystaj z każdej chwili. Ciesz się życiem i doskonale skoszonym trawnikiem. Husqvarna. Roboty koszące Automower. Wybierz model na husqvarna kropka p l i zamów u dealera z dostawą do domu.
Pijesz mój Miller Milk Shake?
Że co?
Smakuje? Nowy kremowy shake, pełen mleka, pełen smaku. Miller Milk Shake. Wstrząśnij i spróbuj.
Za szybko pozbywamy się ubrań tylko dlatego, że są znoszone.
Nie zawsze muszą być nowe. Rethink Fashion.
Nowy Perwoll Renew and Repair odnawia kolory i naprawia włókna dla dłuższego życia Twoich ubrań. Nowa?
Nie.
Wy